Cześć, siemanko, z tej strony JassGos, witam was w kolejnym odcinku z gry Sonic Frontiers. Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy i lecimy dalej. Co nas tym razem czeka? Nie wiem. Szkoda też, że tak szybko przebiegliśmy przez ten tutaj potem tak jakby, czy tam wyspę latającą. No ale raczej już chyba się tam nie będę wracał, nie ma po co. To co, papa, słodziaki, znikajcie i wróćcie do mnie za chwilę. Lecimy tutaj na wyspę i próbujemy tu zrobić tą próbę cyberprzestrzeni. Ale wiecie co, po drodze jak mogę, to będę zbierał gdzieś te ringi. Tak, dobrze powiedziałem. Się tak zastanawiałem, czy na pewno ringi. Ze względu na to, że no zgubiłem troszkę ich, nie? Także... A na pewno mi się przydają. O, dobra, już to i tak poomijałem. Brawo, JassGos. Czy ty możesz tu gdzieś, Soniku? Dobra. Nie chciał wszystkich pozbierać. Ja nawet nie wiem, gdzie ja biegnę. Nie. O, no nie, no znowu zgubiłem. <laughs> Nie, no dlaczego ta gra mnie tak troluje? Dobra, mamy chociaż pamiątkę. Teraz już mnie tu... Chciałem powiedzieć, że mnie już nic nie interesuje. Ale w sumie... O. To tak nie miało wyglądać. Wróć tam, Sonic. No nie. Jak to mam tam wskoczyć? Tak. No nie, dobra, wiecie co? Sram to. Biegnijmy zrobić próbę cyberprzestrzeni. Jakiś przeciwnik? Patrzmy. Tak, tam jest przeciwnik. Dobra, to za chwilę. Nie, w tą stronę. Soniku, w tą stronę. No, możesz dzisiaj ten? Super, dziękuję. Co tu mamy ciekawego? Pamiątki, super, to się akurat nam przyda, tego nigdy dosyć. Zawsze gdzieś tu, o właśnie, są koko. Także pozbierajmy ich. Ale zauważcie, że to, co jest tutaj, jest w miarę podobne do tego, co było w poprzednim odcinku, jak widzieliśmy, jak rozmawialiśmy z Tailsem. Także, no ciekawie, ciekawie się zapowiada. No, wskakuj. Myszka. Aha, jeszcze jedną zębatkę potrzebujemy. Co wy gadacie? No to kijowo. Ja nie wiem, skąd teraz mogę na szybko tutaj gdzieś zebrać na tej wyspie zębatkę. Wiecie co? No to się wrócimy tu kiedyś indziej. A teraz lecimy w stronę żółtego, mi się wydaje, szmaragdu będzie najsensowniej.
Też już nie ma co przedłużać. Aha, po mnie to zrobiło. I w dół. A widzicie, znowu mnie prowadzi tutaj, ale ja nie chcę. Czy ja tutaj doskoczę? Super. No nie, no, spróbuj ponownie. O! Ludzie, ludzie, co to jedzie? Stąd zaczynamy, ale ja chcę biec sobie tutaj na spokojnie. I stąd się transportować w stronę Sonic, możesz tu wejść? Dziękuję. W stronę tego żółtego tego szmaragdu. Tam jest pewnie znowu z Tailsem do pogadania. O. No nie, znowu spróbuj ponownie. I ja. Dobra, spokojnie, JassGos, spokojnie. To nic nie szkodzi, jeszcze raz. Pozbieramy sobie więcej chociaż tych. Dobra, wiecie co, mnie to zaczyna irytować, że mnie cały czas w tą stronę. No jako, ja wiem, że to ode mnie zależy, jak ja steruję, ale... Dajcie mi się chwilę skupić i zaraz będziemy gadać już normalnie. I napędzie. Super, dziękuję. Dobra, co my tu mamy? Dawno nas na takiej wyspie normalnej nie było. Sonic się cieszy. To w ogóle słyszycie? Tak jakby to działało, coś tam przepompowywało. Ale dobra, my się skupimy tutaj. Gdzie my jesteśmy? Okej. Czy my biegniemy w tą stronę, gdzie odblokować trzeba tego? Pewnie pogadać z Tailsem. Co my tu mamy? Przyspieszenie. Niby gadanie z wrogiem jakieś ten. Nabijamy sobie expa. Dobra, zaraz załatwimy tego wroga. Ale najpierw troszkę łamigłówki. To jest pewnie ten latający. To powinna być łatwa walka. Ale zobaczymy zaraz. Aha, znowu ten, spoko.
No i możemy iść albo w prawo, poszerzyć troszeczkę mapę, albo w lewo. Okej, ale my chcemy, znaczy ja chcę bynajmniej teraz powalczyć z tym naszym przeciwnikiem, który jest tutaj. A, o, to jest jakiś wieża, czy co to jest? Chodź sam, to co tutaj jesteś? Wow, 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 wow. O. U, teraz to było chyba bez sensu. Jakbym na niego zrobił na zasadzie. O, o. Ale kopniaki? No nie. Jak do niego szybko podejść. Dobra. Wiecie co, troszeczkę się tym posiłkuję. Tym kopniakami, ale no po prostu chcę. Bo to jest przekozackie. No i patrzcie, mamy poniekąd ten. Jedną zębatkę, którą potrzebowaliśmy. No i co? Ja bym myślał, żeby w sumie można było się powoli wracać. <laughs> Nie, żartuję. Zrobimy tak, jak mówiłem, w którymś innym odcinku po prostu, a teraz biegniemy w stronę Tailsa. Tam nas gra w sumie kieruje. No także tam też biegnijmy. O, ale to jest przekozacko. Mi się to podoba. Tu przypuszczam, że chodzi o to, żeby nas wywaliło w górę. A, nawet bym powiedział, że bez tego dajemy radę. Biec do góry. Dobra. Lecimy. Aha, czyli to było tylko zabranie w sumie tego klucza, a to jest ten komputer, co odblokowaliśmy chyba w poprzednim odcinku. Klucz, spoczko. Tu jest Tails. Ej, czekajcie, bo my tak naprawdę od 4 liter przybiegliśmy. Czekaj to, bo ja się już pogubiłem. Dobra, gadajmy najpierw z Tailsem. To będzie najrozsądniejsze.
Co nam ma nasz przyjaciel do powiedzenia tym razem? Ale czuję, że ta mapa będzie długa.
Look, it's an assault model Death Egg robot. It looks pretty entrenched. I'll take a look around. Let me know if you find anything.
You don't see something like this every day. These things are tough to take down, even for me. I wonder what took it out. Maybe that ghost girl.
Hey, Sonic, I found a remote control panel. It's still online.
Well, let's see what Eggman was trying to do with this thing. And if it goes bad, you can shut it off.
Okej, użyj konsoli, aby włączyć robota Eggmana. Okej. Aktywuj robota Eggmana. Ciekawe, czy to ma sens. No ale zobaczymy. Użyj dwóch różnych ataków, aby zhakować program. Pociski jasności Q, pocisk ciemności E, kontroluj ataki programu, dopasowując kolory pocisków do strzału programu. Każda dana kontrola będzie wypełniała pasek laserowy naprowadzającego. Gdy pasek się wypełni, wystrzel potężny laser naprowadzający, naciskając Shift. OK. OK. Tak to mamy robić. OK, to jest jasne. Aha, my to możemy... Czekajcie. Czy ja się mogę też na strzałkach? OK. Czyli teraz będziemy ciemnym musieli. I teraz ciemnym. Aha, i jak pewnie naładujemy. Właśnie. Czyli musimy naładować ten pasek cały. Jasne. Okej, już rozumiem. Teraz ciemny. I znowu chyba powtarzamy wszystkie te od początku. Okej. Co? Zhakowaliśmy już? O lol, <laughs> ale łatwe. Jako no. Trzeba było strzałków do tego użyć jeszcze, bo bym na WASD i jednocześnie EQ naciskając byłoby mi ciężko. Ale udało się. O, o. O. <clears throat>
Woo! That did the trick.
Yep, it revealed a subterranean pathway. Be careful, though. Whatever took out that super badnik might still be lurking around.
I hear that. Thanks, buddy. I'll see you later.
Tak jest, tak jest. O nas się nie martw, my jesteśmy Super Soniciem. Damy radę. Kurde, no nie chcę tak szybko poniekąd uciekać stąd. To jest na pewno, o właśnie, mapa do ogarnięcia. O, i to jest chyba ta, co trzeba skakać. Wow, ale to jest szybkie. Słuchajcie, wyjdźmy, wyjdźmy. Nie, aha, przez 15 sekund mieliśmy skakać. Słuchajcie, bo ja się nie strybiłem. Wystarczy po prostu zanim to chcę lecieć w dół. O kurde. Chyba, jeśli się nie mylę, tak mamy. Tak jest. No jak na skakance, no co ja mam wam powiedzieć, no. Skaczemy górę, dół, jak małpki. I odkrywamy kolejne części mapy. Co tym razem? O, jest nasza koleżanka do porozmawiania. Tu już widzę też słodziaki. Koko, to się nam przyda, żeby odblokowywać cały czas prędkość. Staram się na nich mega zwracać uwagę, żeby ich nie mijać jakoś specjalnie, bo ta prędkość i te ringi u nas leżą. Gdzie biegasz tu, słodziaku? Nawet dwóch. Czy to jeszcze coś jest ciekawego? Nie. Dobra, ale wiecie co? Myśmy byli od tej strony gdzieś tutaj. Nie tutaj. Czekajcie, gdzie ja w ogóle biegnę? Tak, gdzieś tutaj. O właśnie, to było chyba to. To pewnie jest, że nas wywali do góry, nie? Tak jest. Zobaczmy co tu. Aha, i to będzie tą drogą, to nie chcę. Sorry. Sorry, to ja tak nie przyjmuję tego. O kurde. Czekajcie. Czasami nawet nie wiem, jak ten atak jest aktywowany. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, no może być i to.
Klucz, doświadczenie. My zaraz wbijemy 50 poziom, a jak mi się wydaje, na 50 poziomie będziemy mogli już odblokować ostatnią umiejętność. Tam jest jeszcze Koko. Super. Czekajcie, gdzieś tu by miał być pustelnik. Aha, wyżej jest, okej. Chyba pustelnik, jeśli się nie mylę. Pamiątki, to się przyda, żeby znowu pogadać z Tailsem. Widzę was, widzę. Mi nie uciekniecie stąd. Czekajcie, tędy. Da się to jakoś wbiec po tym? Nie da się potem wbiec. Kurde, ja chcę. Koko zawsze. A może tak? Nie. Tak nie. A czy podwójnym skokiem tu nie wejdziemy? No jednego zbierzemy, ale drugiego już nie damy rady. Dobra. Co? Ja ich lubię mega. Ale też trzeba wiedzieć, kiedy po prostu przestać. Elo. Kolego. Wybijamy 50 poziom właśnie? Tak jest. Okej. Czemu było Sonic? No i co? Odblokowujemy ostatnią umiejętność. Uderzenie, reakcja. Wciśnij spację, gdy pojawi się wskaźnik. Okej. Super, to odblokowaliśmy całe drzewko. Po otrzymaniu trafienia. O kurde. Czyli musimy dostać. I teraz. Dobra, i to będzie kozackie. To jest kozak, a nie. Ale się cieszę. Dobra, no i odblokowaliśmy całe drzewko. Super. Teraz jest Koko starszy. Czy Koko starszy czasem nie zwiększa nam... Tak jest, prędkości. Dobra. Zwiększamy tą prędkość, bo mi się czasami wydaje, że jesteśmy zbyt powolni. Coś jeszcze? No jasne, że prędkość. Czasem nie powinny znikać nam te słodziaki? Czy to jest z tych owocków teraz? Kurde, już tego nie pamiętam dokładnie. O, koniec. Czekajcie. Witaj Sonic, okej. Aha, już nie mamy, no dobra. Czyli tylko na 3 poziomy nas było w sumie stać. Ale lipa. Okej, tu nie możemy. Nie możemy.
Nie wiem, dlaczego tędy idę. No dobra, let's go. Let's go, biegnijmy tutaj w takim bądź razie. Co jeszcze gdzieś nie ma jakichś słodziaków? Nie. Dobra, tu też nic nie możemy zniszczyć. W kabelkach. Po kabelkach chyba nie chcemy. My się mamy tędy gdzieś dostać. Ej, bo to ja nie chcę iść tak jak gra w sumie. Znaczy, w sumie musimy iść tak jak gra nam każe, ale... Patrzcie. Nie no, idę na dół. Patrzcie, zeszliśmy na dół i nagle się, kurde, fajna pogoda zrobiła tak jakby. Czemu ja nie zwróciłem na to uwagi? Dobra. Okej, to będziemy musieli z kimś powalczyć. To co, te kopniaki na samej FC? I tak są do mnie lepsze niż... Aha, czy jest to ten zwykły? Okej. Ale dostał w tutę, ha! Ale mi się to podoba. Dobra. Mamy to wszystko i gdzie my jesteśmy? Ej, halo. Biegamy po nieznanym. Ja chciałem tam biec w sumie. Wiecie, widać tu gdzieś ten nasz znacznik? W tamtą stronę. Dobra, to tędy może, co? A to będzie zaraz takie mozolne bieganie powolutku. Okej. Let's go. Chyba tędy chcą, żeby iść po prostu. Także biegnijmy tędy. Nie wiem, co się teraz będzie za poziomy odblokowywało. Wow, gdzie my jesteśmy? Byśmy mieli tutaj iść? Jak myślicie? Na pewno wiem, że nie mamy chyba stąd spaść. No właśnie, bo to są koko starsze. Znaczy koko starsze, co ja mówię. Kokoski nasze. Moje, słodziaki. Mi się wydaje, że tu nie mieliśmy iść.
Dobra, jestem, wróciłem już do was. Przez przypadek w sumie tu spadliśmy. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. Czekajcie, zrobimy sobie kółeczko, czy coś to da? Nie. Ale chociaż będziemy szybsi. Zobaczymy. Dobra. Nie wiem, czy tu coś... Po coś tu jesteśmy aż tak potrzebni. Okej. To musimy w jakiś taki sposób... No nie. Że spadniemy. Na zasadzie, że... No. Aż te kolce ten pokonają. Ale całe szczęście nie. Tu są kolejni przeciwnicy. Także ich szybko pokonamy, bo wiem, że już mamy około 20. 2-3 minut już powoli. O. Dobra, mamy go. Teraz z tej strony. I znowu za pleców. Chyba jeszcze jeden, nie? Czy nie? Czy mi się wydawało? Okej, nie. Dobra, jestem ciekaw, czy tam coś u góry jest, czy nie ma. Cały czas gdzieś tu biegamy. Bo nie ukryło, że chciał się stąd powoli wydostać. Super. No i tu mamy pytanie, co tu mamy? Klucz, super. Klucze nam się przydają, żeby właśnie odblokować szmaragd. I co, lecimy do góry. Teraz się już raczej nie da. <laughs> Ten dźwięk mnie cały czas rozbrają. Dobra. Gdzie my tu jedziemy? Okej. Przepraszam was za takie skupienie, ale wolę się skupić, niż potem czegoś żałować. Dobra, wybiegamy tutaj. Co, nie wybiegniesz? Dobra. Gdzie my w ogóle jesteśmy? <clears throat> No.
Doesn't look like a lighthouse. A lookout tower, maybe?
Strażnica. Okej. Co tu mamy? Za czasówkę. Spodziewałem się, że tam u góry. 2 punkty.
Ciekawie. Jak ja to mam na szybko odblokować? Zobaczmy. Może jakieś... Nie! No nie, no co jest? Prawda? Dobra. Tu chyba słyszę szmaragd. Dobra, mamy tutaj jeden. I teraz czy tu dostaniemy się na drugi? O. Nie mamy czasu za dużo. A mi się Sonic troszkę opierniczasz. A nie chcę tego powtarzać już za bardzo. Tak jest. Dobra, mamy to. Udało się i tu wiecie co, zakończymy już odcinek, żeby nie przedłużać. Okej, troszeczkę tak jakby powiedzmy od 4 liter strony żeśmy się zachowali. Poszli tam, gdzie w sumie nie mieliśmy chyba iść. Tak mi się chociaż wydaje. Czy my się możemy tu potem spinać? Nie, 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 spadnij, proszę cię. Dobra. No i co? W sumie to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, by zostawić... Sekundkę. Okej. Dobra, tak się będziemy tutaj gdzieś żegnać. O, na przykład tam, gdzie się będziemy ten żegnać? Halo. Nabijamy sobie jeszcze expa. Czy tu są kokoski? Są kokoski, słodziaczki. Dobra. Pamiętajcie, by zostawić suba, łapkę w górę oraz komentarz. Będzie mi naprawdę miło. No i co? Słyszymy się w następnym odcinku. Aha, zapomniałem. Na środku będzie poprzedni odcinek, także trzymajcie się do następnego. Cześć!